Cześć, siemka, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w odcinku sto sześćdziesiątym na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca października po trzy tysiące sto subskry-, subskrybentów, więc zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag wróciłem, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co będziemy w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag wróciłem? Oczywiście hashtag wróciłem z racji tego, że byłem na wakacjach i, i wróciłem oczywiście z wakacji. Żniwa, widzowie, nie są skończone, no bo jak w ostatnim odcinku żniwa zaczęliśmy, skosiliśmy dwa pola w ostatnim odcinku, więc tak to, widzowie, nic nie kosiłem, żadnego rzepaku w ogóle nie kosiłem, ale co, wróciłem z wakacji odpocząć, yy, bramy, widzowie, wszystkie pozamykałem, oczywiście, co, co tak naprawdę, widzowie, te zamknięcie, no to nic nie dało tych bram, no bo tutaj nie ma oczywiście płotu, ale mam nadzieję, że ten płot niedługo tutaj powsta. Nie, co, sobie zaparkujemy tutaj, tak jak to zawsze było, ale do garażu nie będziemy oczywiście wjeżdżać. Czekajcie, ja sobie zgaszę światło w moim Volkswageniku. No, co, wjeżdżamy sobie na podwórko. Zaraz zobaczymy, widzowie, czy nam tak w ogóle nic nie zginęło, no bo e, oczywiście tak, w garażach nie będziemy sprawdzać, no bo w garażu, widzowie, tutaj ta obora była oczywiście sobie zamknięta, więc tutaj na pewno, widzowie, nam nikt tego nie ukradł. No tak naprawdę możemy zobaczyć, że sieczkarni nikt nam oczywiście nie ukradł. Co? Eee, co? Eee, od czego by tu oczywiście zacząć? Oczywiście zaczniemy, widzowie, tutaj nam, widzowie, nic tak naprawdę nie jest. Nikt, widzowie, żadnej maszyny tutaj stąd nie ukradł, talerzówki też nikt nie ukradł, beczki też nam nikt nie ukradł, Fendta też, widzowie, nikt nam nie ukradł. Oczywiście ten Fendt, widzowie, tutaj stoi. Tak szczerze, no to nie mam pojęcia, co z nim zrobić, więc prawdopodobnie, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto chce kupić tego Fendta i napiszcie swoją najlepszą cenę i dlaczego w ogóle chcecie tego Fendta kupić. A ja, widzowie, tego, ten, kto napisze najlepszy komentarz, no to tego oczywiście pozdrowię na kolejnym odcinku, więc piszcie swoje propozycje. Co? E, tutaj, widzowie, nikt nam oczywiście żadnej maszyny nie ukradł, więc zaczynamy teraz za stodołą. No brony, jak sami możecie zobaczyć, też nam nikt nie ukradł. Kombajnu też oczywiście nikt nam oczywiście nie ukradł. Fendt stoi, jak stoi kombajn. E, hala, widzowie, jak zaczęta w ostatnim odcinku, tak oczywiście nie jest skończona, tylko w ogóle w, na tej hali został tylko położyć tak e, te krokwy, te łaty, położyć oczywiście na tą e, blachę, no bo chyba będzie oczywiście na tej hali będzie kładziona blacha i B i jeszcze zrobić w tej hali trzeba drzwi, ale to tam drzwi widzowie to tak naprawdę mniejsza z tym, ważne, żeby oczywiście robotnicy zrobili dach na tej hali, więc to. E, może widzowie na dniach oczywiście zrobią ten dach robotnicy na tej hali, no bo będę musiał oczywiście zadzwonić do firmy, żeby przyjechała, no bo oni widzowie też nie robili jak ja byłem na wakacjach, no bo by nie wiedzieli jak, co. E, tutaj mamy koparki, e, dwie też widzowie nikt nam nie ukradł, ale oczywiście te koparki nie są nasze, tylko w firmy, która przywiozła nam te koparki tamtą lawetą, która stoi, więc no. E, tutaj te maszyn widzowie nikt nam oczywiście nie ukradł, więc no. Ogólnie te maszyny widzowie też są na sprzedaż, więc napiszcie z, napiszcie widzowie przyczepę, ceny, koszarki, kosiarkę oczywiście napiszcie cenę i beczkowozu napiszcie cenę. Kto napisze oczywiście najlepsze ceny, no to tego pozdrowię tak naprawdę na kolejnym odcinku i napiszcie, dlaczego chcecie te maszyny y, kupić. Czy co? Y, czy coś się tutaj widzowie pozmieniało? Chyba się nic tutaj ogólnie nie pozmieniało, więc no. Y, tutaj stoi widzowie Kamaz. Kamaz oczywiście też jest oczywiście firmy, która mi go tutaj postawiła. Tak szczerze myślę, że ten Kamaz już tutaj w ogóle nie będzie potrzebny. No chyba że do zalewania, do zalewania widzowie podmurówki o, ten Kamaz będzie potrzebny, no bo ja widzowie tą podmurówkę jak będę robił płot, no to będę widzowie troszkę wkopywał trzydzieści centymetrów w ziemię, a nawet i grubiej, ale to się jeszcze ogólnie zobaczy. Tutaj spółk stoi z, przy, z przyczepą, e, nikt, no biny stoją jak stoją, no bo po co ktoś miał ukraść tak naprawdę biny. E, biny oczywiście stoją, tutaj też widzowie dwukółka stoi, siewnik do buraków, te, nie, do marchwi stoi, e, siewniczek tutaj w Ładziu stoi, tu przetrząsarka stoi, tu siewnik do kukurydzy stoi, belki widzowie tutaj pięć leżą. Ogólnie te belki widzowie będzie trzeba wziąć tam ogólnie, czekajcie, tam, tam na tamten stół do, do siana, a nie tutaj, żeby leżeli w tej hali, ale to się ogólnie weźmie. Co, przyczepa do bel, bel stoi, druga przyczepa do bel stoi. Tutaj wam widzowie powiem, że no, nawóz jest, dobra. Co? Kopaczka stoi. Nie no, tutaj oczywiście tych maszyn nikt nam oczywiście nie ukradł. Chwastownik stoi. Tamta widzowie hala jest, te garaże widzowie dwa, no to są oczywiście pozamykane. Możemy tak naprawdę je otworzyć. Nie no, stoją te dwa samochody, więc no.
Te widzowie nie będziemy sprawdzać, no bo tutaj, nie no, wszystkie maszyny chyba są, no bo ogólnie tutaj widzowie miałem ochronę tak naprawdę, no bo ochronę widzowie zatrudniłem na tydzień, no bo tydzień mnie ogólnie nie było. Byłem na wakacjach, więc no. Czasami ochrona widzowie przejeżdżała, no bo widzowie sąsiad z pobliskiej wioski tak naprawdę widzowie ma ochronę, więc no, a z racji tego, że tutaj ochrona zawsze tą drogą jeździła, no to troszkę widzowie zapłaciłem im pieniędzy i troszkę pilnowali mi tego podwórka, więc no, tutaj oczywiście paszowóz stoi, no, paszowózik oczywiście tutaj stoi, tutaj też, nie no, tutaj widzowie, tutaj jest kultywator, tu przyczepa, tu zgrabiarka, tu mereol stoi, dostawczak, tu siewniczek stoi, więc chyba nam nikt, nikt oczywiście nie ukradł nam żadnej maszyny, więc no, beczka tutaj stoi, dwie przyczepy tutaj nam stoją, tutaj też obornik jest. No obornika widzowie, kto by, kto by chciał tak naprawdę uk- ukraść obornik? Nikt. E, co? Tutaj piwniczka na ziemniaczki, tu Mauser stoi, tu pług stoi, tu tak naprawdę e, beczka też stoi, kolejna, tu Zetor z przyczepami stoi, e, tutaj belki są, tu rozrzutnik jest, tu John Deere stoi, tu rozrzutnik z kopaczką stoi, ale tak teraz se myślę. Nie no, wszystkie maszyny są. Ej! Nie no, teraz widzę ten, coś mało tych traktorów jest. Y, Case jest, Władziu tutaj stoi, tu John Deere tak naprawdę stoi. A gdzie są moje dwa ciągniki? Ten Ursus szesnaście, czternaście i trzypek. Co jest? Co jest? Nie no. Ja widzę tutaj, tutaj stoi sieczkarnia. Tutaj Fędzior. Gdzie są te moje ciągniki? Nie no, ja widzę nigdzie tutaj ich tak naprawdę nie chowałem. One... Tutaj chyba stał trzypek, jak się nie mylę, a tu stał Ursus szesnaście czternaście i jak się nie mylę, jak się odjeżdżałem, ale mogę się ogólnie mylić, ale gdzie są te moje ciągniki dwa? Ja widzowie, nie wiem, czy albo ochrona mi może zrobiła psikusa i postawili gdzieś z, z gospodarstwem, ale tutaj nigdzie ich nie ma. Nie no, okradli, okradli moje gospodarstwo, złodzieje. Samozbierająca tutaj stoi, ale gdzie... Ale gdzie są moje dwa ciągniki? Nie ma moich ciągników. Co jest?
Ciągników nie ma, ukradli moje gospodarstwo. Nie no, widzowie. Co jest? Ja cię kręcę. Nie no. To trzeba ogólnie, widzowie, ja sobie poza odcinkiem zadzwonię na policję. E, no bo no, no i kradzieży oczywiście nie można popierać, więc no. E, a te ciągniki tak naprawdę są dużo warte. No, szczególnie ten Ursus szesnaście czternaście i w sumie Trzypek też, no bo go wyremontowaliśmy, jakby tak nie patrzeć, więc no. E, co? A my wsiadamy do case'a i jedziemy, widzowie, w tym odcinku prasować. Tak, e, będziemy, widzowie, w tym odcinku prasować, że żniw nie będziemy zaczynać. E, klasa, prasa, dobra. Matko boska, walnęliśmy, ale tak naprawdę, widzowie, troszkę się przejąłem tą kradzieżą tych ciągnik-, ciągników, no bo gdzie te ciągniki ogólnie mogą być i kto by mógł tak naprawdę nam ukraść te ciągniki i kto wiedział, że ja jestem na wakacjach. Ale tego ogólnie nie mam pojęcia, ale co? E, je-, jedziemy sobie, widzowie, prasować prasą klasa, co? E, na to pole oczywiście nie będziemy jak na razie jechać, pojedziemy sobie, widzowie, na to pole koło komisariatu tak naprawdę, więc no, pojedziemy sobie tam troszkę, e, poprasujemy sobie i tak, widzowie, mam nadzieję, że zrobimy to pole całe. To, e, ta łąka, widzowie, mi się bardzo podoba, więc mam nadzieję, że ją w tym sezonie kupię. Tutaj musimy te samochody przepuścić. Jedź, jedź, gościu, jedź. Eee, aha, dobra. Tutaj jedź, jedź, gościu. I co? Jedziemy sobie, ja... Kurde, nie no, wiedziałem oczywiście, że tak będzie, że on mi... No jedź, gościu, tymi samochodami, jedź to, jedź to, bo ja czas nie wiem, dobra, widzowie, te, te samochody, no to są takie... Ten ruch drogowy na tej mapie, no to jest masakra. Dobra, co? E, prasujemy sobie. E, oczywiście, widzowie, zapytacie się, dlaczego ja nie gram, e, z, z teksturą ugniatania ścierniska. Powiem wam szczerze, no to, e, to mnie tak bardzo nie jara to ugniatanie ścierniska jak kiedyś, no bo na początku było to fajne, a teraz tak naprawdę no, mi to obojętnie, tak naprawdę, tak naprawdę, yy, to ściernisko wygląda bez ugniatania lepiej niż z ugniataniem, ale to, e, tylko taka oczywiście moja, moje zdanie. Oczywiście sobie, widzowie, gram na serii tej nasz pokoju rozwojowy rolnik tam, no bo to tamta seria w ogóle jest, widzowie, polska. A tutaj jak tak naprawdę od początku serii na tutaj nie grałem na, e, ten, na ugniatanym ściernisku i w ogóle, widzowie, nie zamierzam grać tak naprawdę na tej serii już, no bo i tak ta seria prawdopodobnie Ona szyb, niedługo się widzowie zapewne skończy tak naprawdę. No w sumie z, z, niedługo, bo do jej skończenia to jeszcze zostało parę miesięcy, ale to na pewno się ono skończy szy-, szybciej niż dalej. Matko Boska, ja widzowie naprawdę muszę tutaj uważać, kiedy tak naprawdę prasa jest pełna, albo pobrać ten mod, co od razu widzowie ciągnik zatrzymuje. Jak jest na przykład prasa pełna, to od razu się ciągnik ogólnie zatrzymuje, więc no. Yy, ale wam powiem, że troszkę tych belek nam da na tym polu. Dwie belki już nam dało, więc jest bardzo ładnie, więc no. Zastanawiam się, co ja z tymi belami będę robił, ale może tak naprawdę je nie będę jak na razie sprzedawał, tylko je położę do stogu i będziemy mieli więcej bel, no bo tak naprawdę z roku na rok tak naprawdę to zapotrzebowanie jest coraz większe, nie ma co ukrywać. Tym wie-, czym więcej krów, to tym więcej słomy. Czekajcie, tutaj na pewno widzowie zaraz będzie belka, nie ma, nie ma to tamto, tak. Belka już oczywiście dana, więc no, trzecia belka, więc to tak szybko ogólnie idzie. Czekajcie, czy ta belka mi się sturla? Nie sturla mi się ta belka, więc jest ogólnie bardzo pięknie. Te mijaki tak naprawdę nie będę poprawiał, co ja robię, no bo ile tak naprawdę tej słomy, słomy by mi dało, co? Tutaj sobie coś takiego, tutaj też zaraz zapewne będzie belka niedługo, no bo tutaj te pokosy są bardzo wielkie, co? My zrobimy widzowie sobie coś takiego, nie no, tutaj akurat muszę poprawić tego mijaka, żeby to fajnie wyglądało i co? I pozbieramy tak naprawdę te belki, pewno będę na tym polu rozrzucał obornik, albo sobie widzowie stalerzuję, stalerzuję, potem rozrzucę obornik i będzie ogólnie bardzo fajnie, ale to się ogólnie zobaczy, pomyślimy nad tym, albo się zrobi tak, że e, się da tak, e, się ogólnie tak, stależuje obornik i potem będzie orka, ale to mam nadzieję, że będzie ogólnie fajnie e, w to akcja wyglądała. Czwarta belka już jest tak naprawdę, więc te belki tak naprawdę, no, dużo tych belek będzie. Czwarta belka, więc mam nadzieję, że będzie tych belek na tym polu około dziesięć. Na pewno da na tym polu nam dziesięć belek, tam będzie drugie, nie wiem, tak siedem belek to siedemnaście belek, no około trzydziestu belek musz, trzeba się liczyć, że będzie, no bo jeszcze widzowie z owsa będą belki, więc no. No, owiec widzowie też będzie ogólnie na słomę, nie będziemy oczywiście kosić nasieczkę, no bo Tak naprawdę jak będzie za dużo belek, no to zawsze te belki można sprzedać, nie ma co ukrywać. E, dobra, co? Opuszczamy sobie teraz i jedziemy. E, też przepraszam, że tak oczywiście gadam, bo też widzowie jestem trochę chory, więc no. E, co? E, tutaj widzowie sto sześćdziesiąty odcinek, czterdzieści odcinków i będzie dwieście, więc ta seria widzowie będzie ogólnie ładnie. Ładnie będzie, ale czy zrobimy do końca roku czterdzieści odcinków z tej se-, z tej serii, no to od razu wam mówię, że chyba nie, chyba nie, ale tak myślę, że sto osiemdziesiąt do końca roku odcinków zrobimy z tej serii, więc no. Za dwadzieścia odcinków na pewno będzie, no bo jest, czekajcie, tutaj coś takiego, nie, aha, ta prasa jest pełna ogólnie, więc no, dało nam pięknie, ogólnie to już chyba szósta beleczka, więc tak się zastanawiam, czy co pokos nam ogólnie daje belkę, więc tutaj dziesięć, no coś koło je-, jedenastu belek nam ogólnie da, więc jest ogólnie pięknie, ale to pole tak naprawdę widzowie się skraca, więc e, patrzeć na to też nie można, więc no, ale dobrze wam, ale dobrze widzowie, że zrobiłem ten ogólnie poprzeczniak. Poprzeczniak, tak to możemy sobie ładnie nawracać z tą pracą. No, siódma beleczka, czekajcie, siódma? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem belek. jeden, dwa, trzy, cztery, nie, siedem belek, siedem belek nam oczywiście dało już, więc jest oczywiście bardzo fajnie, więc jeszcze trzy i będzie dziesięć belek, ale to troszkę jeżdżenia tutaj będzie na tym polu, ale mam nadzieję, że tak naprawdę widzowie przyjedziemy tą przyczepą zieloną, no bo tamtą drugą, no to pasowałoby tak naprawdę tą przyczepę sprz-, sprzedać, no bo ona jest tak naprawdę, można powiedzieć, że ona jest skrac-, skradziona temu gościowi, co nam w tamtym roku belki ukradł z pola, co ją ukradliśmy chyba ze stodoły, więc no, chyba tak, jak ś-, aha, dobra, tu jest ogólnie już eee, pełna prasa, więc no, ósma belka leci, więc jest bardzo oczywiście pięknie. E, co, która to jest minuta odcineczka? No zaraz oczywiście sobie widzowie będziemy kończyć, sprasujemy to pole i będzie koniec o odcinka. E, no w sumie dojedziemy widzowie na gospodarstwo, ale zastanawiam mnie jedno, kto mógł tak naprawdę ukraść to, e, te dwa traktory, ale no, tak jak wspominałem wcześniej, no to zadzwonię oczywiście na tą policję, żeby tak naprawdę, ale Ale e, co? Ale tak naprawdę widzowie, tak myślę, że zanim ta policja yy, będzie szukać tych ciągników, no to ja tak naprawdę widzowie na własną rękę szybciej znajdę te ciągniki niż oni sami, ale to no, ale to się oczywiście jeszcze widzowie domyślimy, ale na pewno tak będzie, no bo na pewno będę szukał te, szukał na, na własną rękę te ciągniki. Czekajcie widzowie, ja sobie zobaczę, ile tak naprawdę yy, dało tych nam belek. Ogólnie stworzona bele dziewięć, no dziewięć belek nam dało, więc jest oczywiście bardzo e, pięknie. E, czy da tutaj dziesiątą belkę? Mam nadzieję, że ogólnie da. E, da nam tutaj dziesiątą belkę, ale zostało nam jeszcze dwa pokosy. No w sumie trzy, trzy, ale trzeci no to jest taki mały, a jak nam nie da, no to trudno. E, trudno się mówi. Jeszcze jest następne pole, które zapewne sprasuję widzowie sobie poza odcinkiem. No chyba że zrobię kolejny odcinek z prasowania, ale to się jeszcze ogólnie zo zobaczy, żeby nie robić ogólnie widzowie tych tysiąc prac tak naprawdę po pa w paru odcinku, więc no, czekajcie, tutaj na pewno czy będzie tutaj belka. Aha, dobra, belki oczywiście nam nie dało. Ciekawe, ile ogólnie jest w prasie. Ale ja sobie, dobra, e, e, co? E, po, podnosimy sobie podbierak, prasę sobie wyłączamy, prasę wyłączyłem, wyłączyłem, więc no. Sobie jedziemy sobie już na gospodarstwo, nikt tutaj oczywiście widzowie nam nie jedzie, chyba nikt nam oczywiście tutaj nikt nie jedzie, więc co? Możemy sobie przejechać przez drogę, tak jak mówię, ta łąka widzowie mi się podoba, ale to są dalsze tematy. Fajnie widzowie, tam jest oczywiście nasz owiec, który chyba tam był jeden odcinek z tamtego pola, jak dobrze myślę, i tam chyba byli, byli chyba siewy albo albo nawożenie, albo rozsiewałem tam nawóz, ale to sam już widzowie nie pamiętam. Tam oczywiście rosną nasze ziemniaczki. Tak naprawdę, gdzie by się teraz ogólnie nie spojrzeć, no to tam są tak naprawdę nasze pola. Co? Zajeżdżamy sobie widzowie na, na gospodarstwo. Co? Niedługo widzowie tutaj na pewno zrobię płot po tej kradzieży, no to muszę widzowie jak najszybciej zrobić ogólnie płot tutaj przed gospodarstwem i będzie ogólnie bezpieczno. A i jeszcze tutaj muszę płot postawić, ale to e, się postawi widzowie, jak będę tutaj robił płot na przodzie, ale jaki to będzie płot, no to sam jak na razie e, nie mam pojęcia, jaki płot będę robił, ale co? E, w tym odcinku widzowie ja się będę oczywiście z wami żegnał. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za dwa dni. Co? Na razie, cześć.